Hej, tu fantastyczne siostry Gaba
I Ola. Witamy Was w kolejnym filmie. Tym razem opowiemy Wam o e, premierach lipca. Obiecałyśmy, że będziemy robić co miesiąc mniej więcej takie filmy, więc teraz wracamy z wersją lipcową, edycją lipcową. E, tych książek jest w sumie całkiem spoko, było aż jedenaście, więc <laughs> sporo, e, więc po prostu już zaczniemy.
Sporo. Na pierwszy ogień idzie Tarcza Szelni, czyli tom dziewiąty Księgi Całości Feliksa Kresa. Jak wiecie lub nie wiecie, ja przeczytałam dopiero piątą część, więc jakby jeszcze trochę przede mną. E, ale tak, ale daję znać, że ten dziewiąty tom będzie ósmego lipca i na pewno będę czytać.
W maju było tak, że osiemnastego maja właśnie wychodziło bardzo dużo premier i tym razem tak jest w przypadku trzynastego lipca. Pierwszą książką to jest Zanim wystygnie kawa, czyli Before Coffee Gets Cold. Nie pamiętam, kto napisał tą książkę, oczywiście jest to japońskie imię i nazwisko, więc wybaczcie. Ale książka opowiada o kawiarni, w której można się przetransportować do przeszłości i zostać tam, dopóki właśnie kawa nie wystygnie. Dla mnie to brzmi super, bardzo ciekawie, takie trochę sci-fi i literatura piękna, więc ja na pewno będę czytać tą książkę. Czy to będzie jeszcze w lipcu, czy, się, czy w sierpniu, zobaczymy, ale na sto procent po nią sięgnę i mam nadzieję, że sporo się będzie mówiło o tej książce, bo za granicą to jest, no ona jest bardzo popularna właśnie w tej kategorii. Nie, nie pamiętam jakiej kategorii, ale chodzi o współczesne pisarstwo japońskie.
Chyba ona nawet nie jest długa, tak mi się wydaje.
Tak, ona jest, ona chyba ma ze dwieście stron, jakoś tak, więc bardzo dobra długość.
No, dokładnie, tak na raz, dwa razy. Kolejna książka z trzynastego lipca to The Spanish Love Deception, czyli bardzo też głośna premiera chyba wydawnictwa otwartego, tak mi się wydaje. Jest to taki wakacyjny romans. W ogóle jak szukałam książek, to miałam wrażenie, że bardzo dużo jest właśnie takich wakacyjnych książek, romansów, młodzieżówek i tak dalej. Też dla...
No, takich lekkich pozycji po prostu.
tak, dokładnie, no takich wakacyjnych, nie o wszystkich powiemy, ale kilka tutaj się pojawi u nas na liście i właśnie jedną z nich jest The Spanish Love Deception. O czym to jest, jest, to ja szczerze nie wiem, ale na pewno to przeczytam, bo jak wiecie lub nie wiecie, drugi raz, e, ja lubię sobie raz na jakiś czas czytać takie książki. Też mam taki limit, bo czasami to już no nie, ale, ale w tym przypadku tak będzie, szczególnie, że coś ma związanego chyba tutaj z, z Hiszpanią, przynajmniej w tytule, więc chyba oni gdzieś lecą do Hiszpanii, ale nie mam pojęcia, o czym ta książka jest, No ale wiem właśnie, że w klimatach takiego lekkiego, romansowego, rom- romansowej takiej obyczajówki wakacyjnej, więc na pewno przeczytam.
Też nie mam pojęcia, o czym jest ta książka. Czego chcieć więcej? Daję Wam też znać, że tego samego dnia wychodzi druga część Królestwa Nikczemnych, czyli Królestwo Przeklętych, Kingdom of the Cursed, nakładem wydawnictwa You and Your Books. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałam. W ogóle to wydawnictwo szaleje i wydaje same popularne książki za granicą i to w bardzo, <laughs> bardzo szybkim tempie, co w sumie jest fajne, nie powiem. I też będzie tego wydawnictwa jeszcze jedna premiera na ten sam miesiąc, ale to już zobaczycie pod sa- na sam koniec. W każdym razie tak, druga część tej trylogii mega, mega popularnej za granicą wychodzi u nas bardzo szybko, więc pewnie tak obstawiam we wrześniu wyjdzie już, nie, nie we wrześniu, bo trzecia część jeszcze nawet nie wyszła, więc pewnie jakoś niedługo po premierze trzeciej części u nas również wyjdzie trzecia część, więc fajnie.
A
Ja nie będę po to sięgać, bo napisałam na Instagramie, że to jest już romans i to jest romans taki paranormalny, demoniczny w piekle, więc to nie są za bardzo moje klimaty i spasuje, ale pierwsza część była naprawdę spoko. Mówię o tej oryginalnej po angielsku, bo po polsku nie czytałam.
jeszcze zostając na chwilę w tych hiszpańskich klimatach, kolejna książka z trzynastego, Soledad znaczy samotność i zgaduję właśnie, że to jest hiszpańska autorka, szczerze to nawet nie sprawdziłam, ale Soledad to jest po hiszpańsku właśnie samotność, więc tak, i to jest taka literatura jakby piękna, trochę z fantastyką. Bardzo mnie zaintrygował ten opis, opowiada jakąś tam rodzinną historię kobiet, z których jedna jakoś, to chyba się dzieje jakoś w przeszłości i jest opowiadana przez em, potomków tej, tej kobiety, e, gdzie ona była uważana za czarownicę, dlatego że potrafiła uszyć e, z każdych nawet, wiecie, najgorszych szmat jakąś rzecz, która zakryła na przykład chorobę albo zakryła coś, co ta kobieta, która miała nosić tą rzecz, chciała, żeby zakryć, nawet jakąś ciążę, czy tam właśnie jakieś choroby i tak dalej, więc to brzmi całkiem, tak, brzmi całkiem intrygująco.
Fajnie brzmi.
Ja dawno nie czytałam nic właśnie takiej literatury pięknej i też nie często po to sięgam, ale właśnie ta mnie tak zaintrygowała yy, i myślę, że będę chciała przeczytać, szczególnie właśnie, że no to chyba hiszpańska autorka jest, więc może takie klimaty. I to w ogóle wydaje wydawnictwo Mowa, to znaczy tak jakby z wydawnictwa kobiecego. I oni też wydawali e, Mexican Gothic i wydaje mi się, że to może być w jakichś podobnych klimatach, może nie do końca, ale coś w tym stylu jednak.
Bardzo fajne było Mexican Gothic, jakbyście się zastanawiali i polecam wam, żebyście sięgnęli po tą książkę. I dalej też tego samego dnia Córka Strażnika Ognia, chyba wczoraj albo przedwczoraj udostępniłam info na temat tej książki na naszym Instagramie, na stories.
Świeże, nowe, ciekawe. Powiem szczerze, że dokładnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Wiem, że to są na pewno jakieś rodzinne sekrety. Dziewczyna, która jest chyba połowicznie biała, a połowicznie jej mama chyba pochodziła z plemienia jakiegoś, ja dokładnie nie wiem, ale w każdym razie jest tajemnica rodzinna, jest y, jakieś śmierci się dzieją i ta dziewczyna, główna bohaterka, pomaga chyba F B I czy tam komuś takiemu, jakiejś tam komórce w sensie y, się dowiedzieć, o co tak naprawdę tutaj chodzi.
Nieźle.
No i właśnie wychodzą różne rzeczy z przyszłości, y, które niekoniecznie by było dobrze, gdyby wychodziły. Córka Strażnika Ognia to jest y, książka, która mnie bardzo intryguje, y, ale myślę, że raczej nie będę po nią sięgać od razu jak wyjdzie, albo w jakimś najbliższym czasie. Może bardziej przy okazji, ale raczej na pewno będę, <laughs> raczej na pewno, raczej będę sięgać po tą książkę, bo tak jak mówię, brzmi ciekawie i jeszcze te klimaty plemienne nawet połowicznie bardzo mnie ciekawią, w sumie tak jak cały kolonializm, orientalizm i takie różne rzeczy, więc chociażby dlatego jestem zaintrygowana tą książką.
Dalej Afgańska Perła, jest to też taka literatura piękna, ale to jest w ogóle wznowienie książki właśnie z dwa tysiące czwartego roku, chyba też z nową okładką i bardzo mnie zaintrygował opis, który też mówi, że znowu jest to taka rodzinna historia, ale tym razem właśnie przenosimy się do Afganistanu i em, jakby znowu historię dwóch kobiet, em, jedna jakoś tam z przeszłości, chyba nie takiej niedalekiej, bo chyba z dwa tysiące siódmego czy coś, ale wiecie, jakieś dwie kobiety z dwóch takich trochę linii czasowej, jakieś potomkini i jakaś matka, czy tam babcia, nieważne. W każdym razie one dostrzegają to, że żeby zdobyć jakąś wolność i władzę właśnie w tym kraju, no muszą być mężczyznami i zaczynają się przebierać za mężczyzn, jakby i, i chyba inni tego, jak widać, nie dostrzegają, bo one rzeczywiście zaczynają żyć jak mężczyźni. I właśnie bardzo mi się to podoba. Trochę może to brzmi, brzmieć tak poważnie, ale rzeczywiście ym, w jakiejś takiej mini recenzji, co są w książkach, to chyba blurby się nazywają, e, to ktoś tam napisał, że jest to taka ciepła, rodzinna historia, więc jednak myślę, że właśnie to jest takie ciekawe, trochę odkrywać inne kultury. Wiem, że jednak literatura fiction to, to nie jest to samo, ale można znaleźć w niej takie elementy. Więc szczególnie, że to jest dodruk historii jakiejś, czyli ona musi być jakaś chyba dobra, tak mi się wydaje. Szybko jeszcze o paru książkach. Ostatnia książka chyba z trzynastego. Widzicie, ile tych książek jest z trzynastego? Nie wiem, o co chodzi z tym dniem. No ale w każdym razie Powrót do Stumilowego Lasu. Jest to um, sequel um, Kubusia Puchatka. Oczywiście nie napisany przez e, autora, bo on chyba już w ogóle nie żyje, ale napisane przez kogoś tam.
Autora.
I to jest książka, gdzie jakby chciałabym to przeczytać, ale Mam wrażenie, że to jednak nie będzie to samo. Ja lubię bardzo Kubusia Puchatka, ale właśnie też czytałam w tym miesiącu, co zobaczycie w podsumowaniu miesiąca, ale czytałam e, Był sobie miś, czyli tak jakby prequel Kubusia Puchatka, właśnie też e, napisany przez e, inną autorkę niż e, ten pierwotny autor. I jakby była to fajna historia, ale jednak styl nie to samo i, um, i tak myślę, że może być w tym przypadku, ale też chciałabym zobaczyć tą książkę fizycznie, jak wygląda, czy ma jakieś obrazki, jak jest wydana i tak dalej, ale daję znać dla fanów Kubusia Puchatka, że jest coś takiego. E, dalej, no tak, będzie trzynastego.
Będzie.
Kolejny raz. E, dalej autobiografii <laughs> dwudziestego szóstego lipca, tak, lipca. I to jest bardzo też uznana książka za granicą i opowiada o biseksualnym chłopaku, który przeprowadza się ze swoją rodziną do któregoś tam stanu w Ameryce, w którym jakby nie za bardzo uznawane są, nie ma takiej tolerancji dla osób innych niż heteroseksualne. I właśnie on się tam dostaje do tej szkoły, chodzi do jakiejś szkoły, w której jest jakiś konkurs na napisanie książki, coś w tym stylu. No i on sobie bierze udział w tym konkursie, że ma napisać książkę w cztery miesiące i się zakochuje w swoim mentorze. Nie wiem do końca, czy to będę chciała przeczytać, bo właśnie tak jak mówię, dużo jest tych książek młodzieżowych, a nie, nie oszukujmy się, znaczy młodzieżowo na pewno ona będzie jakaś tam ważna, tak myślę, bo nawet Karolina Kombuk o tym mówiła, bo ona czytała tę książkę kiedyś tam w oryginale, ale nie wiem, czy będę chciała ją przeczytać, zobaczę, jak, jak inni się będą na ten temat wypowiadali, czy to będzie rzeczywiście taka książka pełna zachwytów, czy jednak no trochę jednak fajna, ważna, ale przeciętna w fabule, więc zobaczymy, ale daję znać, że coś takiego jest, bo, bo ta książka jest popularna po prostu i myślę, że wiele osób zainteresuje.
Okej, teraz przeskakujemy w sumie daleko, bo pod sam koniec miesiąca, czyli dwudziestego siódmego lipca, wychodzą dwie książki, które mnie interesują i myślę, że Was mogą też zainteresować, czyli yy, takie sci-fi post-apo, Legenda yy, Mary Lou. To jest książka bardzo znana na y, zagranicznym Instagramie. Legenda, o której mówię teraz, y, to jest, mam wrażenie, klasyk post-apo, dystopii, takich klimatów, y, bo na zagranicznym bookstagramie bardzo dużo się o nim mówi i to w samych superlatywach prawie, że. Więc nie powiem, jestem zainteresowana, ale trochę się boję, nie powiem, bo post-apo mają to do siebie, że one są albo bardzo dobre, albo są bardzo złe i ja do tej pory czytałam same złe, które mi się nie podobały, albo które były po prostu niesmaczne chwilami i wiecie, ja Toleruję, lubię mocne sceny, y, jeśli one mają w sobie coś innego niż takie shock value, a te post-apo czy tam dystopie, które czytam do tej pory, y, miały w sobie te brutalne sceny, ale tylko żeby było shock value i nic więcej, więc taki trochę cringe, nie powiem. Mam nadzieję, że tutaj będzie inaczej, y, bo naprawdę się zastanawiam, czy przeczytać Legendę i zachęcam Was, żebyście sobie sami obczaili tą książkę na Goodreadsie, czy tam gdzieś tam, y, bo no, to jest chyba to właśnie taki klasyk y, tych gatunków. Myślę, że ta informacja y, ucieszy wielu z Was, a przynajmniej tych, którzy się też właśnie tak jak ja obracają trochę <laughs> na zagranicznym bookstagramie i wiedzą, co w trawie piszczy. Mianowicie wydawnictwo Juandia Books wydaje y, The Love Hypothesis Ali Hazelwood, y, czyli bardzo, bardzo, bardzo popularny romans y, za granicą, który po prostu wyskakuje wszędzie, z lodówki, z postów na Instagramie, z rolek, z czegokolwiek. Wszędzie jest The Love, z TikToku, wszędzie jest y, The Love Hypothesis.
TikToków.
Y, ale w sumie fajnie, bo wiecie co, miałam tego nie czytać, y, ale sobie myślałam, że kurczę, czemu nie? Ja nie czytam romansów za bardzo, takich wiecie, współczesnych, tak jak na przykład Spanish Love, Spanish Love Deception, nie przeczytałabym, y, ale tu jest główna bohaterka związana z nauką, y, z tym światem STEM, y, czyli to jest chyba biologia i coś tam, nie wiem, takie bardzo ścisłe nauki. I w sumie nie wiem nic więcej na temat tej książki, jest love i jest pewnie jakaś hipotezis.
To jest chyba y, takie fake love, że oni najpierw udają, że są razem, a później rzeczywiście się zakochują, ale też nie jestem pewna, tak mi się coś kojarzy. Też bym chciała przeczytać tę książkę.
Ja też nie jestem pewna.
Nie wiem, czy właśnie od razu po premierze, ale pewnie Ola ją kupi, <laughs> więc <laughs> skorzystam i sobie przeczytam w dalszym czasie.
Tak. <laughs> No tak, słuchajcie, no yy, wiecie, ile można cały czas tą fantastykę czytać? Czasem trzeba wychodzić z swojej strefy komfortu. Ja wyjdę właśnie i sobie przeczytam The Love Hypothesis.
Ostatnia książka, Wisienka na torcie. Mm. Książka, o której mówię trochę z sentymentu do poprzednich tej samej autorki. Jest to Lonely Heart, które wydaje e, Mony Kasten, które, które wydaje wydawnictwo Jaguar. I to jest autorka, nie wiem, czy kojarzycie taką serię y, Save You, Save Me, Save Us i e, ona była, <laughs> ona była bardzo popularna jakiś czas temu, w sensie, że parę lat temu i to jest e, właśnie taki młodzieżowy romans, coś tam w szkole i takie rzeczy. Ale ja się mega dobrze przy tym bawiłam, jak to czytałam. Kiedyś, jak właśnie nie wiedziałam nawet, że to było takie popularne, i sobie zgrałam na czytnik i czytałam właśnie to w lato i okazuje się, że teraz autorka wydaje kolejną książkę, która też fabułą mnie niezbyt interesuje, no ale mówię o niej po prostu z sentymentu. I też sama nie wiem, czy ją przeczytam, bo y, mówi ona, ta książka, w sensie o tym, że jest sobie jakaś tam dziennikarka radiowa, która przyprowa- chce przeprowadzić wywiad z z zespołem muzycznym jakimś i tam ona chyba jest ich fanką czy coś, ale oni się w końcu nie pojawiają. No i spływa na nią jakaś tam fala hejtu czy coś, bo ona musi przerwać nagle, bo coś tam się dzieje, ona musi przerwać e, ten wywiad. No ale nagle jeden z, nie wiem, jakiś pewnie gitarzysta albo wokalista czy coś, e, taki właśnie, bo on ma problem, że <laughs> on ma jakąś chorobę, czy nie wiem jak to nawet nazwać, że od iluś tam lat nie można go dotykać, bo on coś tam, nie wiem co mu tam będzie, ale że po prostu nie toleruje dotyku.
Ja myślę, że perkusista się rozpadnie.
No i właśnie on ją zaprasza na jakiś koncert czy na coś tam, no i ona mówi, na koniec brzmi opis, że e, oczywiście wnioskuje, że się zakochają, no i jak ona ma żyć z taką osobą, która nie może być dotykana <laughs> albo coś. To trochę brzmi głupio, ale no zobaczę, co inni o tym mówią, bo ja w ogóle dopiero to zobaczyłam w internecie, nie słyszałam, żeby ktoś o tym mówił. Ale no nie wiem, to jest śmieszne w sumie. Jak będzie zbierać jakieś mega dobre opinie, to może się zastanowię, ale no nie wiem, <laughs> zobaczymy. Właśnie to śmieszne, że ten chłopak nie toleruje dotyku i właśnie to taki będzie problem pewnie w tej książce, no. No tak jest. No i to by było na tyle. Mało jest fantastyki w tym miesiącu.
Tak, prawie w ogóle.
Dużo wakacyjnych książek, no.
Ale to jest, wiecie, taki sezon ogórkowy, każdy jest na urlopie, więc może też chcę sięgać po takie właśnie lżejsze książki, bo czasami, wiecie, fantastyka to potrafi dojechać człowieka w takim sensie emocjonalnym, ale też po prostu swoją wielkością i monumentalnością. A właśnie mamy lato i takie książki właśnie jak The Love Hypothesis albo ta twoja, jak to się nazywa, Lonely Heart. Może, wiecie, wjadą jak dzik w malinę i po prostu będzie super, a na zimę i na jesień znowu będziemy czytać monumentalne książki fantasy.
Dokładnie. Więc to by było z tych lipcowych premier na tyle. Wiemy, że mało fantastyki, więc osoby, które jakoś nas obserwują dla fantastyki, mogą być nie, nieusatysfakcjonowane, no ale takie były premiery, przynajmniej z tego, co wiemy, co my się dowiedziałyśmy.
Sorry.
Ale też oczywiście, jeśli się coś pojawi ciekawego w sierpniu, <laughs> to damy znać.
Albo jeszcze w lipcu, ja zawsze daję znać na stories, więc zapraszam Was tam.
Obserwujcie nas na Instagramie, tak.
Tak.
Dajcie znać, czy któraś z tych książek Was zainteresowała, albo może Wy czekacie na którąś z, z tych premier lub innych. I widzimy się w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!